Jaka powinna być dieta przy wysokim ciśnieniu tętniczym?
Dieta przy wysokim ciśnieniu ma taki skrót D A S H. Generalnie mówimy o tym, żeby w diecie było mało soli, czyli ograniczamy sól do naszych pokarmów, bo sól niestety podwyższa ciśnienie tętnicze. Unikamy czerwonego mięsa, raczej skłaniamy się do tego, żeby spożywać mięso białe, czyli indyk czy też kurczak, a najlepiej z mięsnych potraw to ryby, ryby słonowodne, które zawierają kwasy omega trzy, które również obniżają stężenie cholesterolu. Pamiętajmy, że ryby, ryby słonowodne to takie jak na przykład łosoś, dorsz czy też śledź. Oczywiście ryby słodkowodne też są zdrowe, ale nie mają tych pozytywnych substancji w takiej ilości jak ryby słonowodne. I oczywiście warzywa. Warzywa i owoce, które są podstawą piramidy żywienia na dzień dzisiejszy. Powinniśmy codziennie spożywać co najmniej dwieście gram warzyw i co najmniej dwieście gram owoców, żeby mieć pełnowartościową dietę.